Musi być poddanie, Filip!
Adrian Zieliński, wielkie gratulacje. Pierwsza wiktoria w K S W i moje pytanie brzmi, czy wielki kamień z serca, zadowolenie, czy jednak cała ta walka owiana w kontrowersję odbiera ten smak zwycięstwa?
Czemu owiana w kontrowersję? <laughs> Czemu? No ale to było, był V A R, było wyjaśnione. Ja widziałem, że to jest, ja go w ucho celowałem, wiesz. Nie, nie biłem go w potylicę, no bo on nie, nie był teczką, był tak trochę bokiem do mnie, że ja go tak tu uderzałem, no ciężko było, żebym go... W... Ale wiesz, to ferwor walki, kurde, ja byłem... Ja byłem przekonany. No potem jak już zaczęli tam analizować, tam sprawdzać, to trochę mnie wątpliwości, ale mówię, nie, no kurwa, nie, nie zabiorą mi tego tutaj w moim domu, wiesz. Ale tak przy presja już trzydziesta dziewiąta zawodowa walka, to tak nawet nic nie czuję, wiesz. Cieszę się, fajnie, może wiesz, ochłonę trochę i wtedy, ale tak to...
Adrianie, ja muszę przyznać, że całej walki nie widziałem, natomiast widziałem pewien szalony fragment właśnie w parterze w całej końcówce. Ty zdaje się w wywiadach mówiłeś, że twój plan jest jasny, stójka. Czy w tej sytuacji parterowej był spokój, była rozwaga, czy był lekki element paniki? Co wtedy myślałeś?
No kurczę, no co, nie widzę, spokój był. Przecież ja to też trenowałem, ja tutaj u nas w Olsztynie to mocne jest brazylijskie jiu-jitsu i ja to, wiesz, i ja trenuję przekrojowo i tutaj trener, tre, tre, trenerów mam, bo na, wiesz, na poziomie światowym, także wiesz, i Joanny i Jessic wyszkolili, kurczę, i, i Mameda i wielu świetnych zawodników, także wiesz, ja o moje, moje przygotowania, mimo to, że tak też i w Olsztynie tylko robiłem, nigdzie nie jeździłem, ten taki moi sparring partnerzy to w większości młodzi, <laughs> młodzi jeszcze, wiesz, dopiero zaczynają swoją przygodę zawodnicy. O, też, no nie, no Mamed też przychodził, przyszedł kilka razy specjalnie, żeby ze mną posparować, no to też, wiesz, te, te, też to dodaje, dodaje, dodaje mocy, że to wiesz, i, i wspierał mnie w przygotowaniach i zawsze mogę liczyć od niego na, na, na dobre słowo. No to znam, znam, znam go kupę lat, to też można powiedzieć, że taki mój przyjaciel z, wiesz, z sali treningowej, z maty i I też to, to, to też daje trochę, wiesz, wiatru w żagle, jak masz takiego gościa za plecami, nie?
Zamieniłeś kilka słów z Adamem Niedźwiedziem po tej walce. Był odcięty Adam Niedźwiedź, przynajmniej tak się wydawało z perspektywy Telebimu. Czy porozmawialiście sobie po tej walce już?
E, to, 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 to dwa, dwa słowa za, za, zamieniliśmy. Adam też był taki zamroczony, no to wiadomo, ja to sport i ja do wszystkich podchodzę z szacunkiem i na pewno nie chciałbym, żeby mu się krzywda stała, czy żeby on jakiejś kontuzji się przez, przez to nabawił, wiesz, no mocne ciosy zjechał, no to też, no kurde, no taki jest sport.
Taki jest sport, no ja, ja, ja się cieszę, no ale też trochę mi go szkoda, no, ale on jeszcze jest młody, także ma wszystko przed nim, tak? To, tak, takie coś, każdy, każdy musi przejść. Ja to przechodziłem, teraz kolej na niego przyszła, także wiesz, no to taki sport.
Ja może podpytam o walkę z Adamem, czy gdzieś tam przed tą walką była jakaś presja w, u ciebie w głowie, bo tak naprawdę Adam był od samego początku faworyzowany w tej walce, był nawet przez bukmacherów stawiany jako faworyt tej walki. Czy gdzieś to u ciebie w głowie siedziało, było, gdzieś tam pojawiały się takie elementy?
Nie czytałem tego, to jest raz. Dwa, to tutaj mi tu już koleżka mówił, że dużo hajsu po, postawił, jak wygram przed czasem, to, to że mi odpala działę, także Areczku, Areczku, ja wszystko pamiętam. <laughs> No, także wiesz, no ja, kurczę, ja tu w dwa tysiące trzynastym roku się biłem na, w tej samej hali jeszcze przed remontem z, z Maciejem Linkę i to wiesz, to też był pre, prekursor wtedy brazylijskiego jiu-jitsu w Polsce, to jeden chyba z pierwszych czarnych pasów i wiesz, i odkąd to, to było w dwa tysiące trzynastym roku, nie? A to nie była moja pierwsza walka i, i ja praktycznie całe moje, wiesz, przy, przy, przygotowania na, nad, nad tym pracowałem i że obrona i mo, mo, mocna stójka, chociaż tu mnie, mnie trafił, zaskoczył mnie. No ale to już jak on mi się kładł do gardy, to taki old school i ja miałem to przygotowane, tak jak mówię, tutaj Szymon Bońkowski razem z Kubą Bońkowskim mi po, po, pomogli, też mnie przygotowali do tego, też tam Kuba bardzo, bardzo dobry grappler i, i wiesz, to, to, to miałem z kim, z kim robić, z kim trenować i kto mi tam po, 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 pomagał. No to wiedziałem, niczym mnie nie zaskoczył, no może tam początkiem, dobra, początkiem, no krótka walka była, wiesz.
Adrianie, powiedz proszę, skąd i kiedy pojawiły się te przesłanki, te myśli kłębiące się w głowie o końcu kariery, o tym, że być może jest to ostatnia walka. Czy to jest zmęczenie materiału, chęć poświęcenia się rodzinie, czy coś jeszcze?
No ale wiesz, nie, ale w, w, wiesz, no bolą ci kolana, nie, bo z samochodu jak wychodzisz, jak cho, chodziłem, to się ludzie, co ci się dzieje, my coś, jakaś kontuzja, wiesz, a mi się już, no tu chrząstki się pościerały, kurde, bo, bo operowany, miałem rękę złamaną, dwa zabiegi miałem w tym roku, wiesz. Kurde, no to, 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 to się zużywa, fajnie było, jakbym sobie mówił, dobra, ty, dawaj mi tu nowe kolano, mi stawiaj, nowy łokieć i całkiem byłoby to inaczej, ale wiesz, jadę na trening i nie, że trening mi sprawia problem, tylko kurde, wyś, wy, wysiądnięcie z samochodu, żeby, wiesz, nogi bolą, ręce bolą, kurde, tu coś strzela, tu się coś nie prostuje, wiesz, kurde, to, to, to było najgorsze. Ja już miałem, miałem dużo takich, wiesz, że mówię, kurwa, chyba nie dam rady, wiesz, ale, no ale nie, nie chciałem też tego odpuszczać. Jak mówię, jak to ma być ostatnia walka, to kurwa, niech to będzie, niech to będzie coś, no.
Nie chciałbyś takiego pożegnania niczym Maciej Irokez Jewtuszko i Mariusz Żaromskis?
Czy Damian Stasiak?
Nie wiem, nie wiem, czy, <laughs> czy kiedyś przychodziłeś takie przygotowania do walki M M A, wiesz o co chodzi? To nie, to no.
M M A nie, może jiu-jitsu, ale M M A nigdy.
No nie ma porównania, bo jak bomby dostajesz w łeb tu i tylko wchodzisz na salę, Mamed już się tam cieszy, że specjalnie przyszedł do ciebie, wiesz co chodzi, i już wiesz, że będzie lipa, nie? To bardziej mnie, bardziej mnie <laughs> stresują sparingi z Mamedem i niż ta, ta walka. Ja powiem wam, że nigdy, kurwa, w życiu nikt mnie tak nie zlał, jak mnie Mamed kiedyś zlał na treningu normalnie i to nie raz i nie dwa, ale to, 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 to najbardziej lanie to od niego zawsze dostawałem. Już nie powiem tam o Asłanie, to, to z nim częściej trenowałem. Bo
Mamed zawalczy w tym roku?
<laughs> Mamed? Nie wiem, ten zaczął przychodzić na salę, wiesz, a jak Mamed się pojawia na, na sali, no to, za, to coś, coś jest na rzeczy, nie? Także nie, <laughs> nie, nic tam nie mówił, się nie chwalił, ale ja wiem, no tak nie trenuję, nie trenuję, nie trenuję i nagle jak się tak pojawia i już jest, to że coś tam, coś tam się, coś tam się szykuje, nie?
Adrian, jak będziesz świętował dzisiejsze zwycięstwo?
Nie wiem, wiesz, zmęczony jestem, teraz te emocje schodzą, no nie chcę się na after party, nie idę, wiesz. Do hotelu idę, tam <laughs> wszyscy moi znajomi, tu mnie barman, mój drineczki już szykuje, także wracam do hotelu, kurde, mi się tam, nie, nie mam siły, wiesz, tak. Był
Które walki lepsze, w Ostródzie czy walki w hali Urania tutaj w Olsztynie? Bo pamiętam ciebie jeszcze chociażby kilka lat temu na gali w Ostródzie, jak tam wygrywałeś i teraz jesteś tutaj w K S W w Olsztynie.
tam fajnie, bardzo fajnie i tam super były momenty, no ale wiesz, tu jest u siebie w domu, a Ostróda blisko, ale no tak, chociaż też, no prawie, prawie jak to wtedy to był drugi dom, że tam wszystkie walki praktycznie na tam z pięć lat pod rząd walczyłem w tej Ostródzie i wiesz, super mam wspomnienia, ale no place like home.
Adrianie, to ode mnie ostatnie pytanie, choć troszeczkę nie dowierzam w te, że ta dusza wojownika już umarła, już nie chce, natomiast gdybyś dzisiaj miał,
Nie, nie powiedziałem, że umarła gdzieś, nie może już, kurde. Ciężko, cięż, coraz ciężej, wiesz.
natomiast gdybyś miał wyróżnić taką jedną laurkę swojej kariery, taką jedną gwiazdkę, jeden pojedynek szczególny, który, z którego jesteś szczególnie dumny, który byłby to pojedynek?
Nie no, to jest z Niko Puchaką, chłopie, to było jak, jak w filmie, to jest, ja wy, wy, tu, tu było też w hali Uranie jeszcze przed remontem, to normalnie z neonaziści się zjechali z całej Polski, tam przez, przez barierki skakali, ja szedłem do, normalnie do walki, wiesz, i stali łysi, o, Niko, Niko, Niko cię zabije, coś tam, wiesz, chodzi, przecież ten, i wygrałem, i wiesz, i fajerwerki, jak na filmie, i ludzie zaczęli wbiegać do klatki, znaczy tam moi przyjaciele, wiesz, no i, no, no i to, to było jak w filmie, to nie, nie do zapomnienia i, i cała ta otoczka, i ci ludzie na tych trybunach, przecież ktoś tam się szarpał z kimś, jakiś ktoś tam, bo ktoś tam zbiegł i naprawdę, no, ci powiem, że tam trochę jak tam wszedłem, to jeszcze tyle lat temu, to mówię, ja pierdzielę, co ja tu robię, nie?
Dlatego wyleciał z K S W.
<laughs> Ale no i skończyło się jak w filmie, kurde, no, no to było to, to było to, no bo też jeszcze walkę wieczoru miałem, te poszły petardy, wszystko, wiesz, no spas dostałem, no to było jak w filmie, nie?
No to co, Adrian Zieliński <laughs> udowodnił z Niko Puchakką, że Polska górą. Adrianie, jeśli jest to ostatnia walka...
Kiedy to było? To jest dwa tysiące czternasty, piętnasty, coś takiego.
Adrianie, jeśli jest to ostatnia walka, to serdecznie ci dziękujemy za cały przekrój twojej kariery i wszystkiego dobrego.
Dobra, się nie dzięki, dobra, dobra. To już tu Paweł już mi gadał, bo mi nie gadaj głupot do mnie mówi, ale no, ale ciężkie były przygotowania, ciężkie, naprawdę, dużo mnie to kosztowało.
Czyli co, jeszcze w tym roku zobaczymy cię w klatce K S W?
Nie wiem, nie wiem.
Ale jakaś mała szansa, jakaś nadzieja jest, że, że to się może wydarzyć?
Szansa, szansa zawsze jest, jak nadzieja umiera ostatnia.
Czas pokaże.
<laughs> Czas pokaże, czas pokaże.
Czas, czas pokaże.
No.
Dobrze, my ja chyba z naszej strony wszystko. Z mojej strony dziękujemy za piękną walkę. E, i życzymy wszystkiego dobrego. Dużo zdrowia przede wszystkim i oby następne przygotowania były lżejsze niż te teraz.
<laughs> Dzięki, dzięki. Dzięki, przyda się.
Dzięki.
Dzięki, dzięki.